Witamy na Twoim kanale matematycznym. Tutaj uczysz się matematyki, rozwiązując zadania w praktyczny i bezpośredni sposób. Zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz w komentarzu, co chcesz zobaczyć w kolejnych filmach. Dziś rozwiążemy zadanie z ułamków. Najpierw, zgodnie z kolejnością działań matematycznych, musimy rozwiązać to, co jest w nawiasie. Ponieważ mamy ułamki o różnych mianownikach, musimy je sprowadzić do wspólnego mianownika, a do tego potrzebujemy wyznaczyć N W W. N W W z trzech i dwóch najpierw dzielimy przez dwa, czy trzy dzieli się przez dwa? Nie, więc powtarzamy. dwa podzielone przez dwa to jeden, teraz dzielimy przez trzy. trzy podzielone przez trzy, jeden i jeden powtarzamy. Zostało dwa razy trzy, czyli sześć. M M C zatem wynosi sześć. Więc mamy sześć podzielone przez trzy to dwa. dwa razy dwa to cztery. sześć podzielone przez dwa to trzy. trzy razy jeden, trzy. Więc tutaj zostaje cztery minus trzy, jeden. jeden szósty. Więc ta odejmowanie dała jeden szósty. No to lecimy dalej, kontynuujemy. Teraz, zgodnie z kolejnością działań, musimy rozwiązać mnożenie. W przypadku mnożenia wystarczy pomnożyć liczniki i mianowniki. Więc mamy trzy piąte minus jeden razy jeden, jeden. pięć razy sześć, trzydzieści. Dobra. Więc mamy trzy piąte minus jeden trzydziesty. Teraz mamy ten sam przypadek, odejmowanie z różnymi mianownikami. Musimy znaleźć N W W z pięciu i trzydziestu. Najpierw dzielimy przez dwa,
Tak.
potem pięć powtórzeń. trzydzieści podzielone przez dwa, piętnaście. Dzielimy przez dwa, czyli na trzy,
Nie. Tak.
pięć zostaje. piętnaście podzielone przez trzy, pięć. Teraz już nie przez trzy, dzielimy przez pięć. pięć przez pięć to jeden. pięć przez pięć to jeden. Więc mamy dwa razy trzy, czyli sześć. sześć razy pięć to trzydzieści. M M C ma trzydzieści lat.
Teraz trzydzieści podzielone przez pięć to sześć. sześć razy trzy to osiemnaście. trzydzieści podzielone przez trzydzieści to jeden. jeden razy jeden? jeden. Czyli mamy osiemnaście minus jeden, siedemnaście nad trzydzieści. To jest odpowiedź na to zadanie. No dobrze, subskrybujcie kanał, zostawcie lajka i do zobaczenia w kolejnym filmie.